Czy Adamowi Małyszowi uda się pofrunąć tak daleko, jak zrobili to Hannawald i Jussilainen wczoraj? Bardzo znacznie, bo o 15 metrów poprawił swój rekord życiowy, co oznaczało, że ten nieoficjalny rekord Polski Piotra Fijasa poprawił aż o 12,5 metra. Dzisiaj mieliśmy skoki, przypomnę, Jussilainen 212,5, Hannawald 211, Matti Hautamäki 205, Janne Ahonen 200,5 metra. Czterej zawodnicy przekroczyli granicę 200 metrów już. Lądowali Hannawald i Jussilainen, no już w tym miejscu takim mocno niebezpiecznym. Adam Małysz oblegany, niezwykle popularny, oblegany przez dziennikarzy, próbują do hotelu, gdzie Polacy mieszkają, gdzie wszyscy mieszkają, wdzierać się tam młodzi fani, choćby zobaczyć Małysza na żywo, jak wygląda. Wysoka parabola, będzie też daleki lot, bardzo ładnie Adam, bardzo ładnie. Może to nie będzie prowadzenie w konkursie, ale to jest potwierdzenie tej jakże wysokiej klasy, jaką Adam Małysz osiągnął w tym sezonie. 212 metrów podaje speaker. No i teraz noty za styl są ważne. Pewnie pierwsze miejsce, ale czy pierwsze, może drugie? Nie przesądzajmy, to trzeba wszystko policzyć, sumować. Za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Pierwsze miejsce Adama Małysza i zostaje już tylko Martin Schmitt w tej pierwszej serii. No, jaka tu jest wrzawa, jaka tu jest radość tych tysięcy polskich kibiców, to ja nawet chyba nie muszę mówić, to może za chwilę realizator pokaże. Setki, setki polskich flag w górze, transparenty. Ciężko było, no w jakże on trudnej sytuacji psychicznie był, bo przecież te dwa fantastyczne skoki Hannawalda i Jussilainena, a mimo to wytrzymał psychicznie, przecież on doskonale chyba wiedział, co tam dzieje się w dole, proszę, i ten telemark zaznaczony. No, praca doktora Jana Blecharza bardzo tutaj się przydaje, bo jakieś trzeba mieć nerwy ze stali, żeby opanować się w takim momencie, żeby wyłączyć się i myśleć tylko o tym, żeby idealnie się ułożyć na rozbiegu, potem idealnie wyjść z progu i lecieć, lecieć jak najdalej. Wspaniale, wspaniale, no zaakcentował Adam Małysz po raz kolejny swą wielką klasę, swą wielką formę i kto wie, czy on dzisiaj już nie obejmie prowadzenia w Pucharze Świata. Gratulacje od trenerów z innych ekip odbiera teraz Apoloniusz Tajner.
Od pana Waltera Hofera za chwilę będzie odbierał gratulacje od innych. Nie było już 200 metrów, ale 194,5 to jest najdłuższy oczywiście. No nie, przepraszam, Hautameki miał o metr dalej, ale to oczywiście zdecydowanie wystarcza, żeby w sposób bezapelacyjny wygrać konkurs Pucharu Świata, konkurs w lotach narciarskich w Harrachowie, tuż za naszą granicą, tuż za Jakuszycami. No ale wszystkich przyciągnął Adam Małysz, tak jak pewnie większość publiczności i to zdecydowana pierwszy raz na żywo, na własne oczy widzi skoki narciarskie. Adam Małysz i setki polskich flag. Psychicznie jest mocny, o tym wszyscy wiemy, ale on przecież to widzi. Widzi te flagi, widzi te tłumy pod spodem, pod sobą. Za chwilę będzie blisko tej publiczności. 212 metrów w serii pierwszej i prowadzenie. Ale spokojnie. Nie czekał długo, wystartował. I za chwilę zakończy się konkurs. Wszystko będziemy wiedzieli. Piękna pozycja. Piękna i wysoki lot. Daleko będzie, bardzo daleko. Zwycięstwo, niepodważalne zwycięstwo Adama Małysza także w drugim konkursie skoków Pucharu Świata na Mamuciej Skoczni w Harrachowie. W pierwszej serii było 212, teraz krócej 194,5, ale oczywiście pierwsze miejsce, co do tego nie miałem najmniejszej wątpliwości, gdy już był w powietrzu jeszcze przed lądowaniem, bo to przecież było widać, jak pięknie leciał Adam Małysz znowuż. A więc proszę Państwa, czwarte z rzędu zwycięstwo Adama Małysza w najpoważniejszych zawodach narciarskich, skokach narciarskich. No, kibice niektórzy nie wytrzymują. Adam prosił bardzo kibiców o kulturalne zachowanie i o to, żeby wytrzymali presję. Przecież dla nich też skacze. Ale wszystko ma swoje oczywiście normy, swoje granice. Powtórka skoku Adama Małysza. Przepiękna pozycja w locie i ten telemark jeszcze też zaakcentowany. Jakże nie tylko odległości, które są imponujące przecież w jego wykonaniu. 194 metry dalej skoczył Martin Schmitt w tej serii, 198,5 tylko Martin Schmitt, ale Schmitt miał za dużą stratę po pierwszej serii. Będzie jednak Niemiec. Powiem Państwu, że osobiście mnie to cieszy, że Martin Schmitt będzie na podium na trzecim miejscu. No najbardziej mnie cieszy, rzecz jasna, tak jak wszystkich nas, pierwsze miejsce Adama Małysza, na drugim miejscu Janne Ahonen, na trzecim Martin Schmitt. To jest bez wątpienia wielka trójka. No jeszcze oczywiście Hannawald, Mateja, jak już mówiłem, na miejscu dziewiątym, tak jak wczoraj.